<laughs> Złota jesień. Ej, Micia. Złota jesień. Trochę zachmurzyło się, ale złota jesień jest. No. <laughs> Piękna złota jesień. O, frikusy. O, nie? O. Ale złote te liście takie piękne. Trochę przed chwilą padało. O. Piękna złota jesień. Przed chwilą padało, ale jest trochę chłodno. Ale ma być ciepło. Ma być ciepło. I to ładnie wygląda. O. Micia nawet, o jest, Micia. Micia, Micia, Micia. <laughs> Micia, Micia, Micia. O, Micia, Micia. Padało, padało. I jeszcze będzie padać. A to jest stary dąb. PL. Stary dąb normalnie. Dawniej go wsadziłem i on tutaj jest. Stary dąb. Ma żołędzi, już kilka rodzin. I tutaj ma dobre miejsce w tym ogrodzie, ale już pokazuje tą złotą jesień. Te liście takie brązowe i ostre, zakończone takim ostrym tym na końcówka liści, taką igiełką. Bardzo piękne. O, i teropado strąca.
O. Proszę Państwa, znajdujemy się teraz wśród sumaków i złotej jesieni. Złota jesień jest tu. Tak pokazuję. Tu cały ta przestrzeń to jest złota jesień. Aż pod koniec tam. Cały czas normalnie pokazujemy sumaki octowce w jesiennych barwach. Później tam trochę w tle widać normalnie klony jawory i klon sam. Jest w tle. Tam dalej widać, jeszcze nie jest całkowicie żółty, ale ta przestrzeń tu pokazuje, że mamy złotą jesień już w tych barwach. Po tej stronie tutaj mamy sumaki octowce, ale to są te rodzaju męskiego, bo są i żeńskie, które normalnie tak w maju mają kwiatostany szyszkowe, takie seledynowe i one dla pszczół są bardzo przydatne i podatne. O, w ten sposób. O, tu sumaków jest w tej chwili bardzo dużo i tą jesień pokazuje z tego akurat punktu, który jest między robiniami, częściowo przy mirabelkach, ale tu ma swoje też miejsce. Ziółeczka, proszę Państwa, które normalnie później się przygotowuje na syropki, na różne takie soczki. I to już trochę jest po czasie, ale jeszcze troszeczkę tej jesieni tutaj może zmontujemy.
Bo normalnie jest niedużo, ale ten drugie nie kolorują tak. Właśnie te kolory proszę pokazać, bo tutaj normalnie jest w różnych częściach i różne ilości. I tutaj na przykład widzimy z góry, bo jesteśmy w tej chwili na 5 metrach w górze i pokazuję, jak ta część wygląda z góry, jakie ładne baldachimy i różne ukłony takie listne, zielono-czerwone i żółto, złoto, no wszystkie kolory, jakie można by jesienią spotkać. Proszę Państwa, mamy klona platana młodego i tu jest jego miejsce w takiej okrywie liści bardzo dużych. W tej chwili one na ten rok jeszcze, tam mam dużego, a tu jest mały. Ale już ten platan te liście pokazuje. Ja tu mogę tylko uchylić trochę listko, zobaczycie jakie duże, normalnie nieprzeciętnie duże i takie pięciopalczaste, zakończone igiełką. I to jest jego strój na jesień. Jeszcze się nie koloryzuje, bo tutaj ma trochę cienia i zachowuje tą barwę do teraz. O, piękny, nie? Jest taki zieleń, taka jeszcze żywa zieleń. A tutaj, proszę Państwa, na lewo, zaraz kamera pokaże, to mamy czeremchę amerykańską, proszę bardzo, ale już te soczki były zebrane, a teraz została tylko część drzewiasta, taka bez owoców, co teraz normalnie te listki pokazuję. Bardzo piękne liście, błyszczące, takie jakby woskowane i nadają temu drzewu normalnie piękny wygląd aż do późnej jesieni. Tam była czeremcha amerykańska, a przeszliśmy tutaj po kolei, tak w takim układzie szpalerowym. Normalnie znajduje się Buk.pl polski, normalnie zielony, nie brązowy. I przechodzimy tak samo powtarzające się sumaki i następne tutaj Buk O wyższym parametrach tutaj normalnie w górę strzelający, taki piękny, a przy nim już starszy sumak. O, proszę. Liście normalnie koloru jesiennego, wybarwiające się różne kolory. I przechodzimy dalej. Tutaj jeszcze jest moment jesienny, żółto, złoto normalnie w tym miejscu i ja jestem tutaj, a tu po tej stronie znowu mamy szpalery bukowe, czeremcha amerykańska, ziółka. Zobacz tutaj normalnie, gdybyś zwrócił tutaj na lewą stronę troszeczkę, to proszę bardzo, mamy znowu sumaki, ale dlatego je pokazuję, bo jesień jest złota, a przechodzi już na jesień taką słotę, bo już trochę popadało, ale jeszcze będzie padać. Tu po prawej stronie mojej normalnie pokazuję tą górkę, a na górce wieża, w którą normalnie wpływa woda. W tej chwili jest zamknięta, ale wpływa woda i na kaskadę będzie spływać w dół. Między tutaj rozpływać będzie się wokół wysepki, na której rosną wierzby kręciołki i dalej popłynie pod most wenecki, most westchnień, jak to się mówi, i jednym strumieniem do tego mojego oczka wodnego, tak zwanego Bałtyku albo jeziorka, jak chce, jak to nazwać, wszystko jedno, ale jest. Nie ma, że tego nie ma. I tu przy tym wieży jest okazały dąb też, jeszcze nie koloryzuje, tylko słabo, a dookoła wszędzie jesień jest. On jeszcze trzyma się w takim ubiorku, kurczę, seledynowym.
O, proszę Państwa, tutaj normalnie, jeżeli chodzi o ten głaz narzutowy, to ma 3 tony. I wypisałem na nim świeża woda zdrowia doda, to znaczy dawniejsze nakatki, jak to się mówiło, w kuchni, mieściły normalnie się na ścianach kuchennych w każdej kuchni gospodyni domowej. To jest właśnie to. Wszystko, co tu filmuję na ogrodzie, to jest pod nazwą Takie Nasze. Pod takim tytułem i moja kolorada PL i nieskończoność.